The boat we brought here today is the 23 LSV. We've actually brought this boat all the way from Italy, especially for this competition, because we think this will be the boat to get the best out of the skiers, out the wakeboarders today. For the World Games, we're going to bring a special boat. We're going to bring our 22 MXZ, which is a brand new model, and that's creating a fantastic wake. The guys back in the factory are very happy with this boat. So next year in July, when the weather's much better than it is today, we're looking forward to having our Malibu 22 MXZ here. With the Malibu boats, we've created what they call the ISP, which is our surf platform, and that incorporates the surf gate, which creates the for surfing, wake surfing. We've got a power wedge, which drops down underneath the boat, which gives additional ballast, and it gives you a bigger wake. And then we've also got another thing called a surf band, and the surf band now allows the wakeboarder or the wake surfer to manipulate the shape of the wake and the height of the wake by himself by just using a strap on his wrist. It's for the family. It's a family boat because it enables the whole family to do the sports that they like. We can do, obviously, you've got wake surfing, wakeboarding, water skiing. Our boats are designed to be able to do many of the different sports. And you've got a nice sun pad on there, so you've got nice space inside the cockpit. So the boat is designed for the whole family to get out and have fun.
Bardzo dobrze się pływało, poza tym, że trochę się fala odbijała, to warunki były naprawdę fajne. Niestety nie wszystko mi się udało, plan był trochę inny. Wywróciłem się w obydwu przejazdach, no ale liczę na podium.
Pozdro z Wrocka. <laughs> No ogólnie co, no trening jak trening, bo ja to potraktowałem jak trening, jak każde zawody.
No i było spoko.
Bardzo dobra łódka, bardzo fajne robi, miejsce fajne, takie fajnie wygląda. No jedyne co to trzeba jeszcze dopracować trochę, tutaj widzę, że falochron jest w trakcie budowy, bo ta fala faktycznie w trakcie budowy testów dokładnie, bo fala się niestety trochę jednak odbija, no i przy drugiej prostej czuć to, że ta fala jednak jest. Fajne miejsce, fajne miasto, bardzo dobrze, że te zawody się odbyły tutaj, bo można było właśnie przetestować to miejsce. No i według mnie na World Gamesy tutaj właśnie będzie fajnie. No jak dokończą to budować tutaj, to będzie naprawdę super i myślę, że nie ma się czego wstydzić, będzie dobre zawody będą.
No oczywiście, że tak. Tylko trzeba to jeszcze bardziej rozreklamować, żeby było więcej ludzi.
Jasne, że tak.
Więc zapraszamy wszystkich widzów.
Dokładnie.
Zawodników też.
Pogoda nie dopisała, ale to nie wina organizatorów. Same zawody, jak i miasto zorganizowane bardzo dobrze. Miasto Wrocław, jak i ten akwen również przepiękny. Wrocław świetnie się rozwija. No, głównym winowajcą była pogoda, ale na to nikt nie ma wpływu.
A w tym akwenie trzeba pewnie pewne rzeczy będzie zmodyfikować. Twoim zdaniem na gorąco, co to wymaga zmiany? Czasu jest sporo, bo jest rok do World Games, więc na pewno będzie co robić. Twoim zdaniem od czego trzeba zacząć?
Tak, no, główną naszą przeszkodą była fala, ale to da się zrobić. Myślę, że za rok można to poprawić. Trzeba zrobić coś, co tą falę będzie tłumiło, co nie będzie powodowało, że ta fala będzie się odbijać i wracać do nas na tor. Miasto Wrocław świetnie się rozwija. Jest tutaj dobry punkt transportu i lotnisko i dużo innych punktów, do których łatwo można przyjechać. Więc myślę, że tutaj mogą być świetne zawody, bardzo dobre.
Bardzo fajnie było. W ogóle szkoda tylko, że nie zrobiłam w drugim przejeździe, nie zmieniłam na switcha i nie wyjechałam na switchu, ale ogólnie to mi się bardzo podobało.
A tobie?
Bardzo fajnie, ja tu mieszkam, ale jestem pierwszy raz i bardzo miło.
Mi się bardzo fajnie pływało, tylko szkoda, że pierwszy był lepszy od drugiego przejazd.
Atmosfera jest bardzo miła. Tak.
No, jest taka miła, luźna. Bardzo fajnie.
Mi się też tutaj bardzo podoba, chociaż pierwszy raz tutaj jestem w tym miejscu.
Nie było trochę za zimno, bo to jednak już koniec sezonu.
Ale woda była bardzo ciepła.
Tak?
Tak, naprawdę.
<laughs>
Przetestowaliśmy akwen, wiemy, jakie mamy wyzwania, jakie czekają nas poprawki do zrobienia, no i razem z Polskim Związkiem mamy nadzieję, że w przyszłym roku zniwelujemy te wszystkie ryzyka i zagrożenia, żeby przygotować bardzo dobry akwen pod zawody The World Games 2017.